Magazyn turystyczny Na Przełaj, Aneta Legierska i Pietrek Jezutek.
Dzisiaj wybraliśmy się z tych naszych małych albo i dużych miejscowości wiosek beskidzkich do prawdziwego miasta, do Bielska-Białej.
Ale wybraliśmy go temu, że jest takim specyficznym miastem. Tu właśnie z centrum, z rynku rozchodzą się już szlaki turystyczne, które prowadzą prościutko w Beskidy.
Hej, kochani, dawniej to były dwa miasta, osobne Bielsko, osobno Biała. Dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku zostały połączone i do dzisiejszego dnia tak razem trwają.
Rzeko Biała, kiero tu przepływo wtedy ich dzieliła, teraz ich łączy. Dawniej była to też granica Galicji i Śląska Cieszyńskiego.
A jako że to takie, wiecie, miasteczka osobne, każdy miał swoje rynki, to dzisiaj w Bielsku Białej mamy a ze trzy rynki do odwiedzenia, a dzisiaj się z wami witamy z rynku w Bielsku
I zapraszamy Was właśnie na przełaj przez Bielsko.
i Białą.
Już od trzynastego wieku nad miastem góruje zamek.
Ha, Aneta, ciekawe, czy nos puszczą do środka, o, z okłatą, wiesz, że tu można nawet...
Okej? Ktoś ci się odzywa, że wchodzić.
Pójdź, można nawet kawy się tu napić, ja słyszałem, pozwiedzać muzeum.
Tym bardziej idziemy. Na zamku kawę.
No, naprawdę ci go dam.
Tu na tej makiecie przed chwiląście widzieli, jako zamek wygląda teraz, ale wcześniej on tak nie wyglądał, bo był drewniany i to się już zaczęło w trzynastym wieku.
Tak, pod koniec wieku trzynastego tutaj stanął pierwszy zamek w wersji drewnianej, ale już w trzeciej ćwierci wieku czternastego był zamkiem murowanym, zamkiem należącym do książąt cieszyńskich, zamkiem pogranicznym Księstwa Cieszyńskiego. Natomiast w wieku piętnastym ten zamek stał się jedną z najważniejszych twierdz pogranicznych państwa polskiego, po-, ponieważ tutaj na rzece Białej nieopodal przebiegała granica pomiędzy państwem czeskim i państwem polskim. A w wieku szesnastym zamek przeobraził się jak gdyby bardziej w rezydencję i tutaj to widzimy na tej makiecie, którą Państwo widzicie. Natomiast ten dzisiejszy stan to już jest późne przeobrażenie z wieku dziewiętnastego, kiedy zamek przede wszystkim stał się jak gdyby taką siedzibą, rezydencją magnacką. A Sułkowscy po-, pojawili się jako mm, e, ostatni właściciele w połowie wieku osiemnastego. Dokładnie w tysiąc siedemset pięćdziesiątym drugim I właścicielami tego zamku pozostawali aż do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, a więc do zakończenia drugiej wojny światowej.
No i możemy też uwidzieć w tej sali jakoby taką rekonstrukcję tego, jak wyglądał ten zamek i turyści też mogą widzieć, bo w reszcie sal się znajduje muzeum i sale do zwiedzania, a tu akurat taka rekonstrukcja.
Tak jest. Tu chcemy pokazać, jak niegdyś wyglądał zamek w Bielsku, a mało tego, chcemy również pokazać niektóre jego fragmenty. Te odsłonięcia, które tu się znajdują, tych murów, często odnoszą się właśnie do tych czasów najdawniejszych, na przykład wieku czternastego, wieku piętnastego, a polichromie, malowidła ścienne odnoszą się właśnie do okresu renesansu, przełomu szesnastego i siedemnastego wieku.
Moi drodzy, i w dwudziestym pierwszym wieku możecie zobaczyć, jako zamek wyglądał w trzynastym czy w czternastym właśnie w Bielsku.
Powiedzcie z mi, gaździno, co tu turyści mogą zobaczyć?
Wszystkie te piękne rzeczy, które tutaj można zobaczyć, eksponaty, obrazy i meble, są jakby historią muzeum. To są wszystko eksponaty, które zbierało muzeum i w Bielsku, i w Białej, które ma stuletnią tradycję, jak żeśmy już powiedzieli.
To już sto, sto roków już to muzeum zbierało te rzeczy i one tutaj są właśnie zgromadzone.
Dokładnie tak. Tak jak na przykład znajdujemy się w pięknej sali, takiej rokokowej, osiemnastowiecznej, z instrumentami muzycznymi, gdzie odbywają się koncerty, odczyty i można sobie po prostu tutaj przyjść i spotkać się z ciekawymi ludźmi między innymi.
Ba, mało z tym, na tej sali, moi drodzy, możecie zrobić sobie spotkanie biznesowe, jaką konferencję, a to jest dopiero sprawa ze w samym Ząbku Sułkowskich. A jak tu przychodzą jakie takie małe dziecyska, to dla nich co jest na przykład najciekawsze?
Dla małych dzieci również mamy różnego rodzaju warsztaty związane właśnie z dziejami zamku, z historią muzyki, jak to dawniej z muzyką bywało. Zwiedzają dla tych starszych dzieci mamy już takie poważniejsze zajęcia o historii właśnie i Bielska, i Białej, bo jak wiecie, ta nasza historia tu jest bardzo skomplikowana, bo mamy dwa miasta i dwie historie, osobną do Białej, osobną do Bielska. Można zobaczyć również y, przepiękne y, kolekcje dzieł sztuki właściwie od czternastego wieku aż po siedemnasty, obrazy, galeria malarstwa y, od dziewiętnastego wieku aż po dwudziesty, a no przede wszystkim z racji tego, że jestem archeologiem, to najmilsze sercu mojemu jest te najstarsze dzieje miasta i rzemiosła, które również pokazywane są w skrzydle północnym.
Także, kochani, kiedy tu przyjdziecie, podziwiajcie na te wszystkie rzeczy zgromadzone w tym muzeum.
No bo wieś Bielsko to też jest taki centrum biznesowe, nie? Nie turyści co poszlaka, ale też ekskluzywne hotele i restauracje.
A słuchaj, turystyka biznesowa swoją drogą, ale teraz pora obiadowa, trzeba się pokrzepić, a my się tu przecież umówili z Przemkiem, Krzyśkiem, co by nam coś dobrego przystroili. Cześć, chłopy!
Cześć, cześć.
Cześć.
Aj, nawet godają po naszemu. Powiedzcie mi, co tu jest takim daniem specjalnym dla tego, do tej restauracji?
Mamy tradycyjnego y, oscypka z pomidorem grillowanym i z sałatą, a na drugie danie mamy specyfik hotelu, krewetki z borowikiem w cieście filo, zapiekany y, z parmezanem.
Czyli, czyli tradycyjnie oscypek, ale też coś specjalność zakładu.
Tak, specjalności.
Nie wiesz, ja to go do maneta, jak taką karcma, to na oscypki nie wygląda jako bacówka, bo ekskluzywno.
Ale musi być, bo w końcu w Beskidach.
Ale to wiesz, zaś te parmezany pasują i krewetki, prawda? A poza takim jadłem?
Na drugie danie mamy grillowane polędwiczki z sosem z gorgonzoli, z odrobiną kaparu i anchois.
Co, cóż to za sos jest taki? Jakie?
Gorgonzola, czyli sos serowy.
Gong... Serowy taki sos.
<laughs> Serowy, dokładnie.
A, to ty jest regionalny pewnie.
Ja też Beskidy my ze Szwajcarii. Ale tak nie, niedyskretnie zapytam, a będziemy to mogli dzisiaj skosztować?
A będziecie mogli.
A to my idziemy siadać i pięknie pytamy, co byście nam podali. Pójdź, Aneta. Ale będzie jadło.
Przynieść coś dobrego w końcu.
Proszę bardzo.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy serdecznie, dziękujemy. To, to ty teraz będziesz od te oscypki, a ja zobacz, jakie mam krewetki.
Smacznego. Najbardziej ekskluzywny oscypek góralski, Aneta.
Ja mam krewetki, słuchaj, no to góralskie krewetki, tu z tej rzeki Białej.
Mm.
O, dziękuję bardzo.
Popatrz, dziękujemy.
Zaraz ci powiem, jak smakuje.
To jest na dobre trawienie.
Mmm.
Naprawdę, żeby lepiej trawił Aneta, muszę ci powiedzieć, prawdziwego oscypka się poznaje po tym, jak świsty między zębami, wiesz?
Mhm. Świszczy ci?
No. I jest normalnie ekskluzywna restauracja i prawdziwy oscypek niepodrabiany.
Nie wiem, po czym się poznaje krewetkę, ale moja też świści.
Mm. Pycha. W Bielsku-Białej są rozmaite imprezy, siarcyste, życie kulturalne tutaj tętni, a dzisiaj w wędrówce na przełaj trafiliśmy na specjalny pociąg.
Pociąg specjalny, bo papieski, który normalnie kursuje relacja Kraków-Wadowice, ale Bielsko, co by przyciągnąć turystów, staro się, co by też otworzyli linię właśnie przez Bielsko i aż do Żiliny. I dzisiaj właśnie pierwszy raz taki niesamowite wydarzenie, bo ten pociąg przyjechał, no i miasto chce, co by też częściej mógł przyjeżdżać i turyści będą nim jeździć.
A i w ten sposób granice się nasze skurcą, tak jak to w tym Schengen, bo przecież Euroregion Beskidy będzie tętnił, wymiana będzie kwitła, no i życzymy oczywiście Bielsku-Białej powodzenia.
A was wszystkich w przyszłości zapraszamy, co byście też takim pociągiem się przejechali.